Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku Nauki Podstaw Szycia. Mam na imię Jola, na co dzień uczę krawiectwa w Ultramaszynie, a dzisiaj nie będziemy szyć, pokażę Ci, jak skorzystać z napownicy, to jest właśnie to wielkie urządzenie, i jakieś lżejsze alternatywne rozwiązania. W momencie, kiedy chcesz nabić sobie napę, chociażby do takiej uszytej ramoneski. Wiadomo, że ramoneska wiąże się z tym, że tutaj ma napy zapinające, tutaj ma napy ozdobne, jeszcze na pagonach i trzeba czymś to zrobić. Będzie tutaj wiele takich ciekawych rzeczy jak końcówki do napownic, także myślę, że wiele przydatnych informacji w tym odcinku w tym temacie otrzymasz. Zapraszam. Zaczniemy od nabicia oczka. I teraz, moi drodzy, jeżeli macie jakieś konkretne oczko, średnicę, mówię o średnicy tego oczka, to niestety do każdego rozmiaru musimy mieć dopasowane końcówki. Jest końcówka, która jest wkręcana i wkładana podstawa. Widzicie? I montaż. Wrzuć, a ta jest do wkręcenia. Ta dolna jest taka ruchoma część, to się będzie tutaj chować. I teraz przy, przy niektórych końcóweczkach to będzie po prostu takie ruchome. Zobaczycie przy następnej, zaraz Wam to wszystko pokażę, że jak będziemy zaciskać, widzicie? Jak zaciskam, to to się dobija, razem te płaszczyzny się przytulają. Widzicie? I tak jak powiedziałam, do każdego rozmiaru mm, oczka musimy mieć dopasowany rozmiar tych końcówek. I dalej, co się tutaj wydarzy? Mam takie oczko do nabicia. Oczko składa się z zewnętrznej warstwy, czyli ta prawa strona, a pod spodem jest ta blokada. Jak już tutaj zauważycie, jest zawsze jakiś podkład. Czy wy sobie przykleicie kilka warstw klejonki, którą w domu posiadacie, jakieś flizeliny, trzeba, czy tutaj ja mam podłożoną akurat końcówkę takiej wydzieralnej flizeliny do haftu, zawsze trzeba dać jakiś podkład. I teraz wyznaczacie sobie miejsce, co jest jakby oczywiste, że trzeba sobie wyznaczyć miejsce, w którym będziemy to oczko robić.
Możemy użyć czegoś takiego do robienia dziurek. To jest takie właśnie e, o wielu średnicach urządzenie do właśnie e, robienia dziureczek. Dziurka zrobiona pod oczko powinna być mniejsza niż sama otwór w oczku. To musi być taki na ciasno. Jeżeli nie mamy takiego urządzenia, jeszcze za słabo, to możemy normalnie nożyczkami przeciąć, bo w materiale spokojnie sobie wytniemy taką e, dziurkę nożyczkami i nie musi być to aż taki kształt, bo wystarczy, że zrobicie sobie jakiś malutki nacinek tutaj, aby nie większy niż oczko, a resztę oczko nam rozepchnie. I teraz na dół tutaj wkładacie oczko szyjką do góry, czyli prawą stroną oczka do tej końcówki. Dobrze. I na tą szyjkę prawa strona waszego wyrobu nasuwacie. I teraz zakrywacie lewą stroną oczka. No i działa już tutaj nasza siła. Musimy docisnąć to tak, żeby ta szyjka wystająca została zmiażdżona. Ja muszę wstać, bo siedząc nie miałabym siły, żeby to zmiażdżyć. I zobaczcie, została ta wystająca szyjka zmiażdżona, przez co oczko zostało zamknięte. Cała filozofia. Mamy właśnie już ten temat oczek. Średnic naprawdę jest bardzo dużo. Teraz idziemy dalej. Skoro oczka już są dla nas jasne, zmieniamy końcówkę na nabicie nap. Napa składa się z czterech części, czyli mamy ta, ta górna część do zapinania i dolna część, żeby na to nałożyć. Widzicie? I ponieważ mamy dwa elementy, każdy element składa się z dwóch części, to składa się z dwóch części, to również składa się z dwóch części. To do każdego z tych pakietów potrzebujemy tutaj komplet końcówek i tutaj również komplet końcówek. Zdejmuję te końcówki od nabijania oczek.
To są te końcóweczki. Już to pochowam. Tak. Czyli mamy ten pakiet. Idziemy dalej. Teraz nabijemy, taka sama historia, trzeba zrobić dziurkę, gdzie będziemy to mocować. I teraz zacznę od tej części spodniej. I mamy już tutaj na tą część spodnią, czyli te części, wezmę jedną, żeby nam się nie mieszało, składa się coś takiego i coś takiego. Teraz do tego musimy wziąć końcóweczkę. I pakiet będzie wyglądał, chwila, moment, tak. O, w ten sposób. Mam dwa komplety, bo do różnej wielkości nap. Mamy coś takiego. Znowu to jest do włożenia. Po prostu wrzuć, a to wkręć. Wszystkie te części z końcówek, które będą miały wkręty, idą do góry. Nie możemy się pomylić. No i znowu to będzie na dół, a coś będzie na górę. I teraz tym wystają, tą wystającą częścią wkładamy o tak. Zaraz Wam jeszcze raz to pokażę, bo mam drugą końcówkę. Ta końcówka, do której, która teraz jest wkręcona tutaj, ona ma tutaj taką dziurkę i ten drugi element z pierwszej części na pół wciskacie. Zaraz, poczekajcie chwilę, bo to wszystko ucieka. Wciskamy tak. Widzicie? Teraz ciekawa jestem, czy wyjmę. Jest. Czyli można by jeszcze tak zrobić, że to jest do góry, ten wystający element i na niego jest nałożona końcówka. Dobrze, no ale oczywiście musimy ten nap nabijać gdzieś. Czyli to jest spód. I wkładamy to, też musimy mieć zrobiony otwór. Tak? Czyli to jest na sam początek. Teraz wkładamy prawą stroną materiału do góry. Tam jest włożona już ta część. No i zaciskamy.
I mamy zaciśnięty jeden element, spód, wierzch. A teraz zacisnę drugi element, czyli niestety końcówkę muszę wymienić. To jest do tego. Zawsze sobie po prostu tak to trzymamy w woreczku, żeby nam się nie pomieszały. I teraz biorę drugą końcówkę, która będzie służyła temu, żeby położyć sobie o, część zewnętrzna napy, to jest płaskie. Kładziemy jak na talerzyku, do góry nogami. Widzicie? Tak. I to jest ten element wkładany. A na górę mamy element przykręcany, czyli ten zacisk, i który jest mniejszy, ten. Przykręcam, ale zanim przykręcę, to Wam pokażę drugą część tego właśnie wierzchniego. Mamy to i to. Z tego się składa e, zapięcie napy. O. Widzicie? I teraz trzeba oczywiście włożyć to tak, żeby się przypadkiem nie pomylić. O, pyk. Na zewnątrz wystaje ta strona. Ta, nie ta. Czyli zawsze montujemy lewymi stronami do siebie i to będzie zmontowane tak. To jest lewa strona na Was patrzy, lewa strona na nas, na nas patrzy, tak jak tutaj już jest włożone. I mogę już sobie przykręcić, ale zazwyczaj przykręcamy najpierw, a potem dopiero o, przykręcamy. Widzicie? I teraz znowu zrobię jakieś nacięcie. Oczywiście w oznaczonym miejscu, bo tak jak mówię, napa sama, czy dziurka, znaczy oczko, czy nasz nap nie przetnie nam materiału. Podkładam również usztywnienie.
Dobrze, i teraz podkładamy to prawą stroną do dołu. Staramy się tutaj wysunąć, widzicie, przez otwór wychodzi końcówka, która zaraz się zaciśnie. No i dobijamy i mamy zabite. To jest prawa strona, a to jest lewa strona. Oczywiście w ubraniu to będzie podwójnie. I mamy już do zapięcia. Widzicie? I już mamy napę wbitą. Czyli reasumując, mamy podstawowe tutaj elementy przerobione. Och, teraz wykręcić nie mogę. Dobrze, wykręcimy później. Męska ręka wykręci. Do tego potrzebuję końcówki. Do tego potrzebuję końcówki i do tego oddzielnego już elementu, czyli dziurki, potrzebuję następne końcówki. Z tym się to niestety wiąże, że musimy mieć kilka tych końcówek, żeby móc świetnie się tym bawić. Prawda, że proste? Ciach, ciach i już. Napy, oczka mamy naprawdę różne rodzaje. Tak zalecam Wam, że jak kupujecie w jakiejś hurtowni napy, to od razu z tej samej hurtowni dokupujcie te nasze końcówki. To urządzenie jest stałe, natomiast końcówki sobie musicie dokupić pod już Wasze prace. Co jeszcze Wam chcę pokazać? Jeszcze z takich innych rzeczy, bo to, tak jak mówię, oczko, jak to oczko, no będzie ewentualnie w różnym kolorze czy różnym rozmiarze. Tak samo z napami. I jeszcze jedna rzecz, springi. Takie fajne urządzonko, to też następne końcówki. Tu już siedzi, więc wydłubię. O, to i to. Tak? I sobie nabijamy. Mamy takie same blokady, czyli tył, tył. I tu jest wierzch do wbicia i do zapięcia, czyli springi składają się z takich elementów. I teraz Znowu wkładacie po prostu. To będzie wkręcane, więc wrzucimy, no nie uciekaj, to do góry nogami, wpychamy i przykręcamy. Ach, nie przekręcimy, bo przecież nie mogę tego odkręcić. I co to się zrobiło, widzicie? Chwilę muszę pójść po męską rękę. Już udało się wymontować i wkręcam następną końcówkę. Jest. I tam już, jak widzieliście przed chwilą, jest włożony element. Ten element jest włożony. I teraz podkładam tymi ząbkami w górę. Tu lepiej widać, tu są takie ząbki i tymi ząbkami w górę. I znowu kawałeczek jakiejś materii i podkładamy już, gdzie będzie prawa, gdzie będzie lewa. Tu jest prawą stroną do góry i zaciskamy. Jedna część świetnie nabita. Teraz druga część. Mamy zabity tutaj jeden element, ten dolny, i teraz zapinanie. Do tej końcówki wrzucamy teraz wypukłym, tam gdzie mamy te dwa kółeczka takie, a tu mamy takie bardziej czytelne, jedno kółeczko. To tym, na co teraz patrzycie, do środka mamy to wystające na dół. I teraz zakręcam jak każdy element. Podkładacie ten sam element, co był tutaj. Różni się tylko tą częścią. I sobie teraz tutaj na zaznaczonym miejscu, albo może gdzieś tu, będzie lepiej zapiąć. Do tego już nie wycinamy żadnych dziurek i mamy zabitą drugą część do zapięcia. Proszę, pyk, pyk. Świetnie. Mamy springi.
To są takie te najbardziej popularne, potrzebne rzeczy, jeżeli chcemy mieć zapięcia właśnie na napy. I jeszcze, moi drodzy, z innych rzeczy, takich lżejszych, nie taka ciężka, masywna, ale to jest tak jakby, na, jak dużo robimy różnych torebek, czy właśnie do jeansowych kurtek, no w ogóle zajmujemy się tego typu rzeczami, no to najlepiej mieć coś takiego. E, ale jeszcze, tak jak mówię, są lżejsze, ręczne, takie do nabijania napek. To jest na tej zasadzie, jak mieliśmy przez docisk, ale one są już dedykowane konkretnym, konkretnym elementom. Widzicie, tutaj jest szereg podpowiedzi, jak tego, jak to używać, co możemy za pomocą tych urządzeń też zrobić. Tak jak widzicie, też te podstawowe rzeczy na tych ręcznych praskach też spokojnie sobie możemy ponabijać. Jeszcze mamy takie zupełnie, zupełnie proste, czyli to jest taka praska i jest od razu z kompletem nap. I jeszcze elementy dodatkowe, właśnie to jest do nabicia oczek. Tu mamy oczko o konkretnym rozmiarze i takie coś. Ewentualnie bierzemy młoteczek i młoteczkiem sobie to zabijamy. Także niekoniecznie musimy mieć od razu takie urządzenie. Do zaciskania takie fajne. Widzicie, młoteczkiem można to zabijać. Lżejsze takie plastikowe. Czy musicie koniecznie mieć to do dziurek? Pokazałam, że nie. Ale jak robimy dużo, to fajnie mieć, usprawnia nam to pracę. I myślę, że na ten taki wstęp, podstawę, to powinno Wam wystarczyć. Wszystkie tego typu rzeczy do nabijania oczek, nabijania nap, jakie znajdziecie w naszym sklepie ultramaszyna kropka com, do końca dzisiejszego dnia otrzymujecie w promocyjnych cenach. Zapraszam Was serdecznie na zakupy. I w tym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że pomogłam Wam w działaniu w tym obszarze napowania, nabijania różnych oczek. Jeżeli będą jakieś jeszcze wątpliwości, pytania, zawsze możecie do nas pisać, czy na Facebooku, czy w komentarzach pod tym filmem. Zapraszam do komentowania. Bardzo chętnie usłyszymy jakieś opinie od Was i do zobaczenia w następnym odcinku Nauki Podstaw Szycia.